Zadanie z pracą z podnoszeniem ciała. Książki o łącznej masie 6,4 kg podniesiono pionowo na wysokość 80 cm i wykonano przy tym pracę 60 J. Oblicz wartość siły, jaką działano na książki. Czy książki podnoszono ruchem jednostajnym? Odpowiedź uzasadnij. Piszemy sobie dane. Mamy dane masę książek, wysokość, na jakie te książki podniesiono. Zamieniamy na metry, czyli 0,8 metra. Praca to 60 J. I pytanie jest, z jaką siłą te książki podniesiono. No to jeżeli podnosimy jakieś ciało, to jest tutaj bardzo ważne, że możemy ciało podnosić ruchem jednostajnym, tylko wtedy, jeżeli podnosimy ruchem jednostajnym, to działające siły będą się równoważyć. Bo tak zawsze jest w ruchu jednostajnym, tak? Że działa na nie niezrównoważona siła, na to ciało, czyli w przypadku, gdybyśmy podnosili ruchem jednostajnym, to siła ciężkości musiałaby być równa tej sile, którą podnosimy. Bo z reguły jest tak, że jak podnosimy jakieś ciało, to nie działamy siłą większą niż potrzeba, tak? Bo żeby ciało podnieść, to wystarczy, że będziemy działać siłą równą sile ciężkości. Ale możemy też działać siłą większą. Więc jeżeli jest taka sytuacja, że podnosimy ciało działając siłą równą sile ciężkości, to podnosimy ruchem jednostajnym. Natomiast jeżeli działamy większą siłą niż wynosi ciężar tego ciała, to wtedy mamy ruch przyspieszony. Bo w sytuacji, gdybyśmy działali mniejszą siłą niż ciężar, no to wtedy tego ciała byśmy nie podnieśli. I tutaj mamy pytanie, oblicz wartość siły, jaką działano na książki. No to jeżeli mam pracę, jaka została wykonana, mamy też wysokość, na jaką te książki podniesiono, więc to jest taka droga dla nas, bo to jest droga w pionie. No to możemy sobie tą siłę policzyć ze wzoru na pracę. Tutaj cosinus alfa będzie 1, dlatego że kąt pomiędzy kierunkiem przemieszczenia a kierunkiem działającej siły będzie równy 0, ponieważ to będzie ten sam kierunek, ponieważ siła działająca jest do góry skierowana i przemieszczenie książek też będzie do góry, stąd w takiej sytuacji, jak ten kierunek się pokrywa tej działającej siły i kierunku przemieszczenia, to wtedy cosinus alfa jest zawsze równy 1, stąd możemy pominąć we wzorze na pracę ten zapis cosinus alfa. No i wyciągamy z tego wzoru wzór na F, no to F to będzie praca na drogę i jak sobie policzymy, to wychodzi 75 newtonów. No i odpowiedź na pierwsze pytanie już mamy, a drugie pytanie jest, czy książki podnoszono ruchem jednostajnym. No to podnoszono by ruchem jednostajnym, jeżeli działalibyśmy siłą równą ciężarowi tych książek. No to sobie liczymy, ile będzie wynosił ciężar tych książek. Ciężar to jest M razy G, czyli masa książek jest 6,4 kg, przyspieszenie ziemskie 9,81 m na sekundę kwadrat. Podstawiamy zawsze wartość tablicową, o ile ktoś nie poda, że to jest 10.
I wychodzi nam 62,784 tysięczne newtona, czyli jest to wartość mniejsza niż działająca siła. Gdyby te siły były równe, byłby to ruch jednostajny. Jeżeli działamy siłą większą niż siła ciężkości, no to wtedy jest to ruch przyspieszony. Także odpowiedź na pytanie będzie, że nie podnoszono książek ruchem jednostajnym. Ruchem jednostajnie przyspieszonym książki były podnoszone.